No witam widza, na Road to Glory jesteśmy w tym momencie. Przy okazji jakaś rozgrzewka toty, no, no nie są to złe paczki, ale może zrobimy. Ale słuchajcie, zrobiłem architekta, nie? O, codzienne ulepszenie toty to zrobimy też. Ale zrobiłem całego architekta, już go tutaj nie ma, bo się skończył. Z tym, że no otwierałem sobie paczki bez y, oczywiście kamerki. No oczywiście dla mnie, nie oczywiście dla was. Może wyjaśnię dlaczego, zanim wam pokażę trafy. Ogólnie jeżeli chodzi o te najlepsze paczki z architekta, tam było chyba dziesięć razy osiem trzy i tak dalej, to wszystko jest, czeka, jest zajebiście, więc zaraz sobie to otworzymy. Ale jak był ten architekt tutaj, to te pięć razy osiem siedem plus, sorry, trzy razy osiem siedem plus, otwierałem y, po prostu, żeby wam pokazać, czy coś trafię, czy nie, bez jakby, wiesz, całego tego kamerki i tak dalej, bo byłem u dentysty, ryj mi spuch i nie potrafiłem się w pewnych momentach wysłowić, bo miałem znieczulenie jeszcze na połowie twarzy, więc no, no. I dlatego, słuchajcie, tamto jest bez kamerki. Zaraz wam pokażę trafy. Ty. Co to jest? To wszystko wymienne za darmo? Aha. Dobra, ty, no to jak wymienne paki dają za darmo, to sobie to pyknijmy, zróbmy to. Tylko muszę patrzeć, żeby nie przepalać gości z drugiej, z Championship w sensie. No ja sobie to zrobię, wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie, nie będę was zanudzał tym, jak to robię, prawda? No bo, no bo po, po co to? Pokażę wam po prostu, czy coś trafiłem z poprzednich paczek, które, jak mówiłem, otwierałem wczoraj, zabolałem ryjem po dentyście, więc niech poleci wstawka od sponsora kanału i macie trafy, bo były, były. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, polecam. Wow, <laughs> ale gówno. <laughs> Kurde, ja go po... A, pominąłem. <laughs> E, no dobre, dobre. Z podglądu? Wow, a ja nie mam siedem i pół koła, ty. Ej, dobre to może będzie. Co za ziomuś? O Jezus. Ale dobra, no lepsze niż nic, nie? O człowieku, dobrze, że się tu dokopałem. Jak widzieliście, trafy jakieś były, może nie na ja, ale dzisiaj to się zmieni. osiem trzy razy dziesięć. No oczywiście informy Magana, ale informy też sobie nazbierałem. W ogóle z tych brązowych rozbudów i silverów to mi poleciało tyle informów, że ja pizgam, nie? Chyba z cztery informy z tych gówien mi wypadły, to jest w ogóle mocne. Ale dalej, paczka linii ataku tu jeszcze była, tylko ją gdzieś wypierdzieliłem. No co jest? Ja już to dodałem do ulubionych i o tym nie wiem? No oczywiście. Tu co trzeba? Z informem też? Pojebało was? Dobra, najpierw otwórzmy to, co mamy i będziemy się bawić dalej. Ale widzowie, zanim to, to jest ważne pytanie, trzeba na nie odpowiedzieć, bo ja nie wiem, czy ja mam mecze pokazywać. To jest ogólnie ósma liga. Jakby, no nie gram mega dużo tych meczy, nie? Ale trochę przygram, żeby wbić, no chociaż za, nie no, to szóstą powinienem wbić na luzie. Za szóstą ligę nagrody, żeby coś więcej się tu zadziało nad tym Road to Glory.
Naszym, na toty to będzie grubo się działo, nie tylko na Road to Glory, ale no te mecze to jest, nie wiem stary, no ja tu wygrywam po siedem osiem zero, rage quity w trzydziestej, pięćdziesiątej minucie, jak nie grają do końca i nie wygrywam po te siedem osiem zero. Pytanie jest do was, czy wy chcecie te mecze w ogóle oglądać, bo no jak dla mnie to nie wiem, czy jest sens, bo nie ma za bardzo żadnych emocji. Może najpierw otwórzmy te, no te gówniane, skończę pytanie. Nie ma w ogóle praktycznie żadnych emocji. A jeszcze pik osiem. Dobra stary, to szybki pik i, i przechodzę dalej. Gówno, gówno, gówno i gówno. No i klasyk, dobra. Ale wracając, to w tych meczach nie ma, no nie ma żadnych emocji, nie? Ja po prostu wchodzę do tego meczu i no, no wiem, że wygram. No chyba, że się trafi jakiś gościu, co też zaczyna Road to Glory. No nie obrażając nikogo z niższej ligi, ale jak ja mam drugą, na głównym koncie gram Rivalsy dalej, żeby wbić nagrody, żeby na toty były paczki, to pod pierwszą już podchodzę. Więc no, no ta ósma liga to nie jest problem i no, do was pytanie, czy wy chcecie te mecze w ogóle oglądać, bo to jest <laughs> pewne zwycięstwo. Jestem na drugim monitorze jakiś filmik na YouTubie, ja odpalam czy coś, walę finesy z trzydziestu metrów Griezmannem i wchodzą, albo wchodzę sobie do bramki po prostu, patrząc na drugi monitor, więc no czy jest sens? To nie wiem. Dlatego piszcie w komentarzu oczywiście, czy wy chcecie takie mecze w ogóle zobaczyć, bo dzisiaj będą tylko paki i będzie bonus na koniec dla widza, mocarny bonus. Więc tu nie musicie się martwić. W sumie to już za tydzień, no w tym tygodniu bym chciał już FUT Champions dobić te kwali właśnie, no tam już warto pokazywać mecze. W ogóle niektórzy z was może nie szczai bazy. Po chuj ja zrobiłem te... Ej serio, lubię czasem używać tych, jak się nazywa, wulgaryzmów. Nie wiem, kto to użył w ogóle jako wulgaryzmy, stary. To tak siedzą te słowa, że masz takie soczyste po chuj robisz te rozbudowy. No przecież masz ulepszenie taktyki numero, nie ma architekta, ale tu se wpierdzielasz ziomów i cyk masz, chłopie, za darmo końcy, bo ci się nie chce handlować, bo to wymienne jest. Jeszcze to jest paczka taktyki numero, nie wiem co to za paka, ale pewnie z jakimś graczem numero. I tak w ogóle przy okazji tego typu, nie mam osiem jedynek, ani osiem dwójek, ani osiem trójek, żeby już zrobić teraz budowę osiem trzy razy dziesięć, ponieważ musiałem je wpierdzielić w architekta, bo nie miałem już kart ani końców. I ogólnie to zapomniałem, że mam wymiennego Griezmanna, którego mogłem sprzedać, żeby ich nie przepalać, no ale no zanim sobie przypomniałem, to już ich przepaliłem, nie? W ogóle jeszcze został mi architekt jeden, <laughs> nie otworzyłem, zostawiłem specjalnie ostatniego architekta dla widza, który dał gówno. Jeszcze jakieś dwa razy osiem jeden, to chyba za to codzienne wyzwanie to ty i mamy walkout, Polak Rodak, Robert. Tak, to musi być Robert, nie? To nie jest F Pajor, no Pewex, Bercik, który no niestety strzelił bramki Realowi, no nie podoba mi się to, ale foder dobry. To jedziemy z tak zwanymi gratisami za architekta. Czy było warto go robić? No w sumie to po to to robiłem, nie? Jak widać, po tą paczkę nie było warto. Foder wiadomo fajny. A w sumie ile ja na niego wydałem? Chyba z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt parę tysięcy wydałem na tego architekta, no więc No jakby w foderze chociaż się zwróci, nie? Ale no coś do składu, bo nie mam kompletnie kim grać. Jest Haga Hegerberg, osiem dziewiątka. To jest na pewno spoko. Ale wam pokażę, jak teraz skład wygląda. Wcześniej było fajnie, nie? Był N'Golo, N'Golo coś było. No teraz jest Diani, <laughs> jest Brandt losowy, jest Gaja na lewej, co to za gó... Ja tym wygrywam, stary, rozumiesz? No, bo ósma liga, dlatego mówię, nie? Dobra, dawaj jakąś petardę. Ty w tym momencie, teraz, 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 Winicjusz jakiś... My, my... Ja pierdzielę, kurwa zawał. Wyglądał trochę jak żółw, nie? No, no trochę jak żółw wyglądał, no. To żółw nie będzie raczej. Ale może ktoś ciek... Okej, De Jong. No De Jong do takiego starter składu na Road to Glory, żeby wbić szóstą ligę i kwali, nie będzie zły. Tylko FUT Champions tym... Ja w ogóle się boję FUT Champions tym składem grać. Ostatnia paka, zaraz idziemy dorabiać. Ja się serio boję grać FUT Champions tym składem. No bo w Rivalsach w tej ósmej lidze, no wygrywam, tak? Po siedem zero, po sześć, ale zdarza się stracić bramkę. Więc jak ja tracę w ósmej lidze tym składem i to, to nie jest tak, o, mógłbym kupić Parejo, ale nie mam kasy. Nie jest tak, że jestem jakiś mega dobry czy mega słaby, tylko no, po prostu ka- każdy ma swój poziom, ale jak ja potrafię stracić bramkę w tej lidze, grając dużo wyżej, no to troszeczkę mnie to martwi na FUT Champions, jeżeli chodzi o ten skład, bo oni się wylewają w chuj. Na tym koncie jak coś na Road to Glory, to nie będziemy tego na to ty trzymać, bo pewnie ktoś o to zapyta, nie? To, to nie, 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 tak to nie. Na Road to Glory otwieramy od razu wszystko, co się da, mielimy. Ale jak dasz subskrypcję, to na głównym koncie, wiesz, ja mam paczek na toty, wiesz, że mam jeszcze lepsze. Ja mam trzydzieści razy pięćdziesiąt, trzydzieści razy pięćdziesiąt, co za debil. Chciałem powiedzieć, że mam trzydzieści razy osiem pięć plus. I jakie jeszcze mam? Branta nie chcę oddać. Mam jeszcze dwadzieścia razy osiem pięć plus. Więc no, no to są tylko jedne z wielu. Jakby ktoś pytał o informy, które natrafiałem, no to tu jest całkiem zacny zestaw. Siemanko, z tej strony youtuber, któremu losowo wyłączyło się nagrywanie i się nie kapnął. Chyba cztery minuty odcinka w pizdę, ale no nic jakiegoś ciekawego tam mega nie było, więc no. Dwie paczki otworzyłem, bo zrobiłem te wymienne i ponarzekałem, że tam jest tylko dziesięciu piłkarzy i trzeba wyższe overale wrzucać w tym S B C numero, ale no w sumie i tak git, aczkolwiek i tak nic nie trafiłem, więc i tak no. Teraz dziesięć razy osiem trzy na Road to Glory, ładna karta numero, albo jakiś ładny złoty, to jest Diani, ja już ją mam. To nie jest Diani, to jest inna baba. Ale zobacz, dwa informy w gratisie, no czego chcieć więcej, jak tam potrzeba trzech informów dziennie chyba, tak? No, trzech informów dziennie potrzeba, więc już mamy dwa, zaraz pewnie trzeci, znowu ta P S będzie, albo nie, tym razem pop. Szkoda, że żadnej karty specjalnej nie dało. A to w ogóle czekaj, numero nie znikły już? Nie znikły jeszcze chyba. I inform, o! Ej, dobra, jestem dzbanem. Nie ma już numero kart przecież.
A ja miałem dla was bonus na koniec. Bo chciałem kartę osiem osiem plus do... No bez kitu. To po co ja to otwieram? Ja pierdzielę! Ja jestem ułomny! Ja się nie kapnąłem, że nie ma teraz żadnego eventu. Ja pierdzielę. No to teraz odwaliłem kaszanę. Naprawdę. Ale gówno to... To się mega gówno odwaliło. Ja, ja nie wierzę w to, że to zrobiłem, stary. Ja naprawdę tego nie sprawdziłem. Ja myślałem, że numero jeszcze są. A ich nie ma. No to mega beka ze mnie, no jeszcze tą paczkę zrobię, nie? Ale, no przepraszam was widzowie. No wy wiedzieliście, ja nie, a ja przecież nagrywam z tej gry, no debilizm to jest. Człowiek się pod koniec odcinka kapnął tym, to może chociaż złoty Mekamby wypadnie. S P O Portugalia, no Brunito albo... albo Bernardo Silva. O, Mohamed Salah! A ja go pominąłem, no dobra, no i tak było warto, mimo że jest nic nie warty. I dwa informy. To git, mimo że on jest nic nie warty, no to i tak my za bardzo nie mamy kim grać, prawda? Więc taki Salah. No ale ten skład i tak, no na FUT Champions to będzie, <laughs> to będzie Kongo mocne. Gaję se przypaliłem w ogóle, nie mam lewego obrońcy. Nie mam zgrania, więc to musi wrócić. No tym w Rivalsach sobie poradzę, jakby tu będzie luz. Tego Gaję to sobie na, <laughs> nawet w tym momencie mogę kupić, ale... No dobra, no to giga mocarny odcinek wyszedł. Pozdro jakby dla mnie. Mm, no i co, co mogę powiedzieć widzowie, no jakby najbliższy film chyba wleci w sobotę, bo toty się zaczyna w piątek, więc szkoda marnować paczki na teraz, co nie? No szkoda. No dobra widzowie, no to luźny odcineczek z Road to Glory. <laughs> Tak wygląda skład. Pootwierałem paczki, w których nic nie mogłem trafić. Ale nie, no mam dla widza bonus jednak. Pytacie jaki bonus? Już wiecie, że bonusem miał być nagrody na FUT Champions, za FUT Champions na dwóch kontach. Na jednym koncie otworzyłbym wszystko, a na tym głównym tylko piki, bo tutaj wiadomo paczki na toty zbieramy, prawda? Tylko chciałbym, żeby mnie zalogowało. Ja się poprawię jeszcze na krześle. Bo kuźwa ta gra laguje znowu, czemu? Dobra, no ja se zresetuję, nie jakby no. <laughs> Przymus to przymus. No co jest, ja się nie mogę na konto zalogować. Takie gówno mi mieli. Co jest jakaś dalej przerwa nagle techniczna? Akurat jedenasta pięć... No. Dzięki za żeton. Jako bonusik będą piki numero, bo no resztę zostawię, nie? Bo jak nie ma nic teraz do trafienia, do, dopóki nie ma toty, no to nie będziemy otwierać. Pierwszy gówno, drugi gówno. Tu może być... No mniejsze gówno. Weźmiemy sobie trapa. Jeszcze mamy tutaj kolejne dwa. Okej. Wanderson, mała flara tutaj będzie słabo. A tu będzie...
Dostałem dwóch bramkarzy dziewięćdziesiąt overalla, dobra, ale jeszcze drugie konto. Proszę bardzo, numero foot, kolejne konto. Ktoś przydatny do składu mógłby w końcu wypaść z tych pików, bo no nie no, raz wypadł, ale to był, kto to był? To był Gorecka w sumie, ale on, no, to on się jakoś mega i tak nie przydał. Ale no, no nie wiem, no ktokolwiek Alisonem raczej nie pogram, bo mam bramkarza już, Balerdim na pewno, nie? O Jezus, o Jezus, no takie rzeczy. No to cóż widzowie, no to dzisiaj na tyle, pozdro, nie? Pozdro, mega fail, Mo- może się podobało, może się komuś podobało, może ktoś się pośmiał chociaż. To git, to może dać łapkę w górę. No i daj suba, żeby nie przegapić jazdy na toty, bo jazda będzie gruba, także ja znikam. Shortsy będą jakieś pewnie, nie? Coś tam wytnę z filmiku. Albo coś nagram, jakiegoś shortsa, ale no. Do soboty, do soboty, bo w piątek nagram, to w sobotę wrzucę, więc trzymajcie się.